Witaj na nasza Sabrka. W tym krótkim poradniku omówię jedną z nowych funkcjonalności, jaką są superlinki. Aby dodać je do wiadomości, skieruj kursor myszki ponad kursor myszki, po czym z rozwijanej listy wybierz interesującą Cię zarazem. Wystarczy, że klikniesz w przycisk Od tej pory możesz się
Wtedy to suka mafii.
To pytanie zadaję sobie codziennie, patrząc w lustro.
Wystarczy tyle?
Hej, witam wszystkich maniaków kamery. Nagrywam ten film, żeby podziękować wam za wszystkie oddane subskrypcje na moje konto YouTube. Dzisiaj e, subskrypcje osiągnęły liczbę pięć. Serdecznie wam za to dziękuję. Patrzcie. Sprzedaż karpia. Naprawdę. Nawet w lesie sprzedają karpia. No ale e, ta tabliczka e, po prostu moim zdaniem <laughs> podchodzi pod klimat filmu Wzgórza mają karpia. Okej. No więc wracając do tematu, naprawdę jestem wam, wam bardzo wdzięczny i generalnie
Właśnie zamarzam. Odmarzają mi ręce od trzymania tej kamery.
do zobaczenia na społeczności. Trzymajcie się.
Ten vlog będzie odpowiedzią na vlog użytkownika do mikrofonu. Ten koleś zrobił taką akcję, pokaż swoje oryginalne Pierwsza, sy, na go, chłopaki płaczą.
Jaja.
Zwykły frajer.
Ach, ten Andy, ne, ne, H. Jestem Andy! Kurwa! Jakich mało! Wielki artysta w robieniu Jeden mały dowcip i draka, o rany!
Loda.
I całe miasto krzyczy.
Chuj ci w cycę.